Plecami postacie Friedricha potrafią wypełnić miejsce tych iluzji. Zajmują tą intrygującą pozycję, w której chcieliśmy być, pozycję przed nami, która sprawia, że to my stajemy się ich przeszłością, znajdujemy się w końcu tam, skąd przyszły. Choć z innej perspektywy, to również my jesteśmy jedynym kierunkiem, w jakim mogą pójść. Ograniczone płótnem i drewnianą ramą sylwetki w swoim świecie nie mają przecież na co liczyć. Ich jedyną przyszłością, której tak niefortunnie wypatrują, mogą być tylko kolejni ludzie, którzy zatrzymują się, aby na chwilę je zobaczyć. Więc mówiąc prościej, obrazy Friedricha są jak losowe i przekazywane z rąk do rąk zdjęcia z jakiejś wakacyjnej wycieczki. Zdjęcia, których odwróceni plecami bohaterowie nie mają nawet świadomości, że ich przeszłość i przyszłość nie należy już do nich, bo to skąd przyszli zależy tylko od miejsca, z którego na ich plecy patrzy oglądający. To, czego wypatrują, do czego chcą dążyć, nie ma prawa się spełnić w tej wąskiej, ograniczającej się przestrzeni. I to może było zamiarem Friedricha. W tym, co malował, pojawia się jakaś powtarzalność życia, wrażenie tego wspominanego przez Kernera déjà vu, które wśród starć z niemożliwą do pokonania siłą opiera się na znajdowaniu nici porozumienia z ludźmi, którzy w tych starciach uczestniczyli i utknęli, którzy jednocześnie będą i byli, i trochę jak my, nie za bardzo wiedzą, jak wymknąć się pułapce losu.
Co? O Jezu, Jezu, tak.
I to samo słowa powtarzalność, déjà vu, czas, to rzeczy, z którymi
Jezu.